No to czas pojeździć. Kto to dzwoni? Babcia. No cześć babcia, co tam słychać?
No cześć, wnusiu, gdzie jesteś?
Idę pojeździć na motocyklu, wiesz?
Gdzie jesteś?
Idę pojeździć na motocyklu, babcia. Jak się czujesz? Co tam słychać?
Na motocyklu? A po co ci to, wnusiu? Na co ci to, wnusiu? Na motocyklu to deszcz pada na głowę. Co, sam będziesz jechał, czy we trójkę będziecie jechać? A we trójkę w ogóle można jechać? Wygodnie wam tam chociaż będzie? Jezus Maria.
Jak we trójkę, babcia? Sam będę jeździł.
Dla mnie to takie dziwne. Tylko, tylko nie pij i nie jedź, proszę cię, bo się zakrztusisz w czasie jazdy. A gdzie jedziesz?
Tak, jadę się przejechać, babcia, motocyklem.
Tak bez celu? Za dużo pieniędzy masz w portfelu? Co ty jeszcze nie wymyślisz? Na co ci ten motor? Przecież samochód masz. Na co ci to? Na motorach więcej wypadków jest przecież. Samochód to chociaż cztery koła ma i jakieś drzwi, a w motorze nawet drzwi nie masz.
Nic sobie nie zrobię, będę jechał powoli, obiecuję.
Ta, na pewno powoli, a idź ty lepiej mi zmądrzej, mądziole.
Pa, babcia, też cię kocham.
Na razie.